Dolni bardziej. Pij białko. Będziesz większy. Siema jutro wpadliśmy dzisiaj na trening. Yy, zaczynamy po treningu, bo totalnie nie mieliśmy na nich czasu. Weszliśmy był po prostu ogień, więc to Od razu siękawe. nas złapali na salę i ogień, nie? Więc teraz przekażę, po prostu głos tutaj, co dzisiaj się z nami stanie. Siemanko, mam na imię Dania. jestem trenerem w Szkole Sztuk Walki Dragon Fight Club. Ekipa WK wpadła na trening trochę inny niż, niż zawsze wykonują. Dali dobrą robotę, trenowaliśmy ponad godzinkę czasu. Zaczęliśmy od mocnej rozgrzewki, potem delikatne zadanióweczki. Na koniec panowie sprawdzili się w kaskach, to zobaczycie już na filmiku. Myślę, że naprawdę dali radę, zapowiedzieli się, że, że następnym razem już mocniejszy trening i wszyscy będziemy taką samą ekipą, jak teraz jesteśmy. Różny no, wiek, na obszernie, w tybie, o, babciu, od razu odgryza ciepła technika. Lepszy zazwyczaj. No co, tak, pospinamy. Przechodzimy do dostawki twarzy do środka, ręce różno odpatrz się razem na zewnątrz. Ręce do wariancji, kamyko na drogach. Ilu... Kiedyś nie mogłem odpocząć tej

Mocno, skręć. Ja przechodzić do przodu. <grymne> Teraz tak, jakbyście walczyli. Lewa noga do przodu, prawa noga do To mam z do końca. Jak lepiej przyjdziemy do No tak. Jak patrzę, z przodu, lewa noga czas długie Dawaj, ręka pada. Dawaj, trzymaj. dawaj, trzymaj. Pięć. Trzymaj. Po rozgrzewce jest już dobrze. Dawno nie miałem takiego wysiłku cardio. Rok. Ja dwa dni, nie? Jeszcze achillesy czuję, bo się gra się ma. Fajnie było. Materiał się wystarczy? Materiał starczy. starczy. rączka z tyłu, słabsza z przodu. Stoimy swoje pozycje walki i walczymy o dotknięcie czoła. Ja stoję, jeśli się trafię w czoło, ty od razu odrzuca nogi i dalej jest zabawa. Bo odpuszczaj partnera. Tak? Stara się jak najwięcej trafić partnera, żeby on robił jak najwięcej 10 sekund pod. Ja się go boję, jak ja go atakuje. Tak jest, ale z się od razu starać się Nie Nie wykupuje mnie. Łącznie ręce dzisiaj. Po zbiciu staraj się nie skorzystywać. Zbije się od razu od razu. 35 sekund do końca. Ano co? Ano co? Luz! No, wydamy się karę Cały czas. Pierwsza minuta kończy się, wstajesz, wijesz bieg bokserski na moje ręce. Również na trzebowę. Tak. jest. Za każdym razem, kiedy startujesz, momentem wyjścia jest łokieć żebro, łokieć góra. Łokieć żebro, łokieć góra. I cały czas pracujemy. Karą Jak będzie tak? od razu podniesienie żeberko z przeskoku. Gotowi jesteście? Ręce wracają do grody. Gotowe! No Pan ten nabija, nabija. Sekundę! Jest w tobie moc! Jest. Maksymalny wysiłek tempo. teraz. Kur... I ta sama osoba biegł seski na tarcie! Już! Ręce do brody, ręce do brody. O, ja bym to oczy... Rok jeszł, zobacz! <grym> na na ręce, ja, ja. Bo. Dawaj, co jest ci... No Ręce wyżej, ręce wyżej. 30 sekund do końca. Nie na wiem końca. czy ja wytrzymam, serio. tempo, tempo, tempo! Do mnie, bo padnie. Pierwsza osoba, Słuchajcie, tak samo tarcza. Nie, nie biegu, czuję barków. Nie czuję barków. Zabijaj go. Kulana. Przesuń się w tył drobę. Co Co? Teraz Się czuję ty jak ten. Nie czuję dobrego. ty, jak ten. dobrego. się ty, ty, dawaj moc, Dawaj moc, dawaj, dawaj moc. dawaj, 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 moc, dawaj, dawaj ja góra panowie, wiek na na o krzeszowskiej, Góra! Wiem, o, o co ci chodziło już. O, bole, bole, bole. Ja mam gorzej niż ty, kurra. Zbijam je, zbijam je! Zbija. Miałem siły, miałem siły. Zabijaj! Nie mam siły, nabijaj! Tylko, że mnie Nie mogę zabijać! Nie dobra, mogę się nagręcać. 15! Nie, nie doli mi bardzo moc! Jak to jest możliwe, że istnieje waga ciężka w boksie? Jak oni nie mogę tyle ważyć robiąc takie rzeczy? Ja schudłem jakieś 13 kg 10 minut. A później już wracała taka normalność. teraz jest skupienie, partner musi ze mną współpracować. Kruwa pierwszy cios, lewy prosty. Prawa ręka jest w górze, nie może opadać, nie ma wahadłowych ciosów. Uderzyłem lewy prosty, poprawiam w prawym prostym, dodaję na tego sierpa, skręcam biodro. Sierpik na tą tarczę, Tu na sierp i ostatni cios mam naciągnięty łuk. Najmocniejszy z całości prawy prosty. Mm -hmm. Czyli całość powolutku. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. A, to już jest sierpik, Mostra bioderko sierp i kończę najmocniejszym okay. ciosem. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. I już chodzimy. Razu. Już raz, raz, to Teraz tak. biodra i odwierdzam. Czas, dwa, znowu, Tu. i prawy prosty. Tak jest. <noise> no ja coś się gubię właśnie w taki rzeczach. Dobra, korpus mocno napięty, bo teraz drugi cios będzie na korpusik, z czego nie przyjmujemy na tarczy, tylko wzmacniają brzy. Pierwszy cios na górę, przed lewy prosty. Obniżam ciężar ciała, ładuję prawy dół, wstaję od razu pod Lewym sierpowym na prawego haka. Tak samo, nie rozpędzam ręki, obniżam ciężar ciała, dajemy prawy kaczkę. To po raz, dwa, trzy, cztery. Przerwę, tak. Prawda, jedna później druga. Tak? Tak? Dajemy. Pokoju, pokoju, pokoju. Jak już wchodzi kombinacja, to przyspieszam. O, tak. Przyspieszamy delikatnie. Już w końcu. Ostatnią walkę. 5, 6, 3. Jak ta panować? Słuchajcie, sypiemy sobie luźniutko. Pamiętamy, że pod prawym łokcie ma wątrobę. Możemy delikatnie trafić. Od czasu do czasu delikatne przyspieszenie stoi luźnio I cały czas sobie pracuję. obję, zmienia pozycję. I pracujemy sobie luźniu, tylko pierwszy 30 sekund. E, Spoka, jest... będzie dobrze. <grym> <grym> Widać człowiek. Chce to <grym> najmocniej ja się, się zebrać. Korpus, no, no, ja szybciej! Ma średnioterminę! Cały czas chce! Mocniej obca! Szybciej! Dzień parę molek! Tempo maksymalne! Mocniej. Dawaj, dawaj. A, dawaj, mocniej! Jeden, przejście! Mocniej! Znamy się od urodzenia! Znamy się od urodzenia! On mi robi takie rzeczy... No, podziękować sobie! Ja mam skizę trochę, bo kiedyś trenowaliśmy z Pączkiem to się nazywało street boxing i złamałem wtedy kości aż mową. Pozdrawiam ekipę street boxing. No, Badzia na pewno ogląda. On mnie obijał najmocniej, także ja mam serio schizę przed sparingami. Nie? Tutaj miałem pękniętą I miałem zdrętwiałe trzy zęby Ale przez wtedy dwa lata. Ale przecież mieliśmy 18 lat i my jakbyśmy walczyli o życie na tych sparingach. Wiesz, każdy chciał wiesz. się pokazać. Stabilnie, jest bit. A wca? Nie, zły ten, tydzień. A wca? Dobrze zakładam? Z owej, tak naprawdę. kurde. Teraz walczymy o trafienie. Nie wkładamy w to duże siły, powiem się luźniutko. Patrzymy w swojej pozycji walki, tak samo jak było na początku. On ma jeden cios, ja mam jeden cios. Ja to ja to tak, tak, nie? Czyli jak bym jest się obudowany, obudowany, jest tak, to ja tylko tak, tak nie. będę. Nie. Chłopie, nie, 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 nie się, jedne ciosy dochodzą, macie kaski. Tu jest bardzo ładnie, panowie, jest siła musi dojść. Tak jest, odpowiedź od razu. O tak. O, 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 o. o tak, proszę kombinację wchodzą. Trafia, ale to jest na przywagę. przewagę. To był cios? Tak jest. Terminuję pod łotr. O! Ten ciosy! Za Jeden! Luz! Mam, mówię, że. Już z tej ciosy ledwo. Luz! Tak jest! Tak jest! Ludy niżej! O! sekund! O! o nice. Ruszaj! 10 sekund. Pierwszy to podczór. Dobra, tempo, trzymaj ten tempo. Jeden się zapomnił drugi. Trzy. A zaznaczaj teraz, giniesz cały czas. Kasku. Nigdy się nie byłem w kasku jeszcze. Można się pobawić, nie? Tak to jak trenowaliśmy z Pączem, no to od razu. Szczenka i wiesz... Weszło parę tak Mogę już się odezwać. Żeby przetrwać ten trening, po prostu nastawiłem się. Jakbym był bokserem. I widzę, że brakuje mi instynktu. I mam takie odruchy, że uciekam od ciosu, bo nigdy nie byłem na zajęciach. Sztuk walki. I to jest coś co podejrzewam można wyrobić do pewnego stopnia wiadomo. A genetyka jak w każdym innym sporcie jeden jest bardziej narwany, drugi nie. Nie wiem na ile jestem narwany, bo nie mam zaplecza technicznego. Ale fajnie się bawiłem. Zabawa super i zajebista sprawa z tymi kaskami. Można sobie poświrować mocniejsze ciosy. Ja tu mam coś takiego, że w ogóle dystansu nie czuję. Dużo się osób gdzieś tam ucieka w powietrze. 20 powtórzeń pompeczek, 20 powtórzeń brzuchów. Zaokrąglamy do 5 rund, rozciągamy i kończymy trening. Mam pytanie. <śmieniot> Mam jutro klatę siłową. 1-3 powtórzenia, czy mogę być z pompek zwolniony? Niestety, ale musisz ten nie wykonać dokładnie. No, rozumiem. Panowie, barki oderwane, korpus cały czas na więcej, dłonie na macie. nóżki startujesz z 90, do świecy, hamujesz przy 90. Chce mi się pierdnąć listnika rządzi Można panowie, panowie dwa Proszę bardzo możemy na pieśń wszyscy przechodzimy na deski gdzieś Kolana do kartki piersiowej, dwadzieścia razy. Uważaj. Jasno. Jasno. Przecież, no, olitką się smażujesz. Jasno, się tu cały czas. Uważaj, wczoraj dojebaliśmy także. Trzecia runda, już pod wpływ. To jest okres pobrakty tylko? Nie no. Koncentracja. No. Dobra, przepraszam. Teraz moim tempem trzymamy. Cztery. Pięć. Pięć. Koncentracja. Sześć. Siedem. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dycha. Dycha. Jedenaście. Szacun dla chłopaków z tą wagą. Non ti dico. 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 Myślę, że chłopak psychiczna jest atutem Trzy. Cztery. Przychodzicie do pozycji deski, trzymacie, osoba, która pierwsza odpuści robi karę, którą my wykonujemy na treningach, jak ktoś odpuszcza jako pierwszy. Tu jest taka akcja, żebym się zmęczył brzuch przy pompkach i nie wiem, nie wiem co powiedzieć po prostu. Tyłek niżej. rozłączony razem, trzymamy. Korpus cały czas napięty. Bierzej. Plecy proste. No, Dziękuję panu. Powstał na drogę. w wbite. ścianę, rączki przed sobą. Dwie minuty, trzymasz. Jeśli jesteście piwem, to wszyscy do minuty. Dawajcie. Proste. Góra. No. Robisz z nimi, czy nie? Nie. Oni ze mną wczoraj nie robili siadów. Trzymaj Trzymać. Plecy wbite. Lecę Owca nie ma, sorry! Już dalej owca. Trzymasz. Skoro Niżej owca tylko. O tak! Czekaj, się jedno. 15. KFC. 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 Już. KFC. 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 Kończymy ten film, dobra chłopaki, bo ja się boję, że ktoś mnie zaraz z tyłu złapie i każe krzesełko robić. Proszę Boże, idź nic. boję, koń, że koń koń tego wodę. i piszcie w komentarzach, czy wam się podobało i czy chcecie kolejny film. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Poza.